Jeden z tych pojazdów, za którymi naprawdę nie przepadam. Mała Bresia, bo o niej mowa, jest jednak czołgiem, który jest uwielbiany przez moją społeczność e, wotowską na Twitchu. A dlaczego? No bo jak jest akcja Wspierasz, Wybierasz, to często dostaję ten pojazd do grania. Bo jak nim gram, to cierpię. Jak nim gram, to idzie mi źle. A wiadomo, że na Twitchu im idzie mi gorzej, tym jest lepiej dla widzów. Zapraszam do materiału. Cześć, witajcie. Moi drodzy, dzisiaj szybkie odkurzenie małej Bresi, no bo o tym czołgu już trochę materiałów na kanale jest. Wolny kloc, yy, który no, nie jest łatwy dzisiaj do grania w wocie. Na pewno nie jest to premka, którą warto polecić. Wolny pojazd, przy szybkich jednostronnych bitwach nie uciekniemy, nie dojedziemy do akcji pancerza. No tak niekoniecznie zbyt dużo. Poliki łapią, ale przede wszystkim ten beznadziejny włas, no on rujnuje nam jakąkolwiek przyjemność z gry. Jeśli chodzi o działo, mamy tutaj dwanaście przecinek osiem. Plus jest taki, że możemy się wbić w dach bezety, yy, więc kontra na bezetę jak znalazł. Alfa czterysta czterdzieści spoko, Pena dwieście dwadzieścia na podstawce spoko, dwieście sześćdziesiąt na goldzie spoko, ale celność zero przecinek cztery niestety już takie spoko to nie jest. To pewnie było motywowane tym, żeby za bardzo małą Bresią nie kampić. No ale jak się dojeżdża i zdąży się gdzieś dojechać, to potem nie jest zbyt łatwo. Czas celowania dwa przecinek siedem połączony z taką samą stabilizacją. Pojazd ten niestety jest dużo gorszy niż drzewkowa fałka ze względu właśnie na mały pancerz na tej, na tym dzyndzlu. Trzeba by to zbafować, trzeba by mu zbafnąć trochę D P M, ale przede wszystkim stabilizację działa, żebyście mogli dosłownie na chwilę wychylić tą wieżą, strzelić w gościa i się schować, albo po prostu skontować tę wieżę. Ale tak nie jest. Mała Bresia jest od lat w grze, poprawiana nie jest, no bo po co ją poprawiać, jak można dodawać nowe premki. Ja naprawdę cierpię, jak tym czołgiem gram, no ale że moi widzowie na Twitchu lubią, jak cierpię, no to, to ileś tych bitew gram, a czasami je, raz do roku to i kura piarnie, więc nawet i na małej Bresi od czasu do czasu jakaś trochę lepsiejsza bitwa siada, dlatego też postanowiłem odkurzyć ten pojazd przy Przy okazji wspierasz, wybierasz staba, dosył, hapeki to jest jeden zestaw, drugi zestaw to jest staba, dosył, turbo. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, tutaj ulepszenie, które utrzymuje <laughs> prędkość przy jeździe w każdym terenie. Tutaj szybkość celowania, tak naprawdę albo żadna z tych modyfikacji też nie jest wymagana, bo w tym czołgu chcielibyśmy poprawić tak naprawdę wszystko. I czas skupiania, i celność. I mi zależało na tym, żeby jak najkrócej musieć skupiać tym działem, dlatego poprawiłem akurat tą, tą rzecz. No i oczywiście redukcja czasu ogłuszenia od artylerii, no bo jako wielki kloc, jak jest arta, no często będziecie niestety obiektem głównym do do bicia. Plus małej Bresi jest taki, że macie sześciu załogantów, to możecie sobie szkolić załogę czy to z Mausa, czy z Esety. Szkoda, że podczas szkolenia tej załogi na, na tym czołgu nie ma jednak dużo, dużo frajdy, a fajniejsze pojazdy, chociażby takie jak Lew czy siedemdziesiąt pięć T S, no one szkolić pełnej załogi z Mausa czy Esety nie mogą. Tyle chyba jeśli chodzi o odkurzenie z garażu. E, przejdźmy do bitewki. I lecimy, moi drodzy, z bitewką, która to zmotywowała mnie do tego, żeby ponownie odkurzyć małą Bresię. Losowanie na tiery dziesiąte, czyli no niezbyt dobre, delikatnie mówiąc, dla tego czołgu. Mapa, linia Zygfryda w trybie szturmu, jestem stroną broniącą, więc nie włączałem setupu z turbo, tylko setup z H P kami, no bo i tak za dużo na obronie jeździć nie zamierzam. W Plutonie byłem z Bertonikiem i z poziomowcem. Bertonik na Progetto, poziomowiec na T sto trójce. Nie muszę chyba nikomu mówić, że przy takim losowaniu to raczej nie oczekiwałem dobrych wyników, dlatego też tutaj mam yy, układ pocisków z większą liczbą golda, załadowane pociski premium, żeby w ogóle cokolwiek w tej bitwie próbować zrobić. Raczej zazwyczaj mała Bresia przy losowaniach na dziesiąte tiery, czy nawet na mocnych dziewiątkach, często jest traktowana jako mm, darmowy damage dla przeciwników. Zaczynamy dobrze, mamy już dwa do zera, więc bitwa wydawać by się mogło powinna być dla nas w porządku. Mamy M sto trójkę, skupiam, bok wieży, weszło. Oczywiście tutaj też trochę farta, no bo działo nie było do końca skupione. Mówię, fajnie, gdyby ta stabilizacja i celność armaty była zdecydowanie lepsza. No ale Viper w boczek też siadło. No i pierwsze dwie pestki zrobione, więc już bitwa jak na mnie na tym czołgu no, zaczęła się całkiem, całkiem w porządku. Przełączyłem się na pestki zwykłe. No i tutaj nie do końca działo było skupione, tym razem R N G nie dało, a szkoda, bo spokojnie było można tę M sto trójkę wbić, przebić bok wieży. Powinienem skupić tutaj dłużej, ale gdzieś miałem przekonanie, że on się zaraz cofnie, więc zaryzykowałem bez pełnego skupienia. Tutaj w T pięć cztery pocisk szedł, a podjechała mi czterysta trzydzieści, więc staram się teraz cofnąć. Już mamy cztery do zera. Przyjeżdża jeszcze polska premka. Akurat przebiłem go bez większych problemów. Odbił się też ode mnie. Akurat na podstawowej też amunicji, warto to podkreślić. pięć do zera. Użyłam zwykłych pestek, no bo tutaj raczej jeszcze tak ustawionego prototypa nie będę miał problemu przebić. A też chciałem coś przy okazji, jeżeli się oczywiście uda, zarobić na tej bitewce.
czterysta trzydzieści próbowała nas objeżdżać, ale ja nie wiem, czy on się nie spodziewał, że tutaj będzie T trzydzieści. W ogóle dziwne zachowanie było tej czterysta trzydzieści, bo jak tutaj popatrzycie, koleś wygląda, jakby chciał za wszelką cenę mnie zniszczyć. Ja nie, chyba go nawet nie sprawdziłem po bitwie, nie wiem, czy był to jakiś może widz z Twitcha, czy nie. W każdym razie, no, było to zachowanie dziwne, ale nie mogę narzekać, bo uszkodzenia jakieś zostały zrobione. dziewięć do jednego, ja wciąż na full H P. Mówię, dobra, pora zacząć gdzieś wyjechać bardziej, użyć te, użyć te H P-ki, bo za chwilę ja już nie będę miał do czego strzelać. Zobaczcie, że zostały czołgi, które no nie są już w mieście, tylko na podjeździe. Łącznie z typem cztery, który też jest na ogryzku. Kolejne czołgi we mnie strzelają, a ja full H P. I ktoś powie, kurde, gadał, że mała Bresia nie ma pancerza, a tu proszę, przy takim losowaniu dwa tysiące już prawie odbite, on wciąż full H P, nic tylko brać tę premkę, taj, to dla całej rodziny najlepiej. Nie. Nie, moi drodzy, nie róbcie tak, w sensie nie kupujcie tej, tej maszyny, jeżeli nie musicie. dwanaście do dwóch, trzynaście do dwóch. No i jeszcze te pięć cztery, ale tutaj nie miałem przeładowanego działa. Czekam, czy na standarda będzie przestrzał. T pięć cztery skończył jeszcze Bertona. I moi drodzy, w standarda B ja już raczej nie trafię. Jeszcze oczywiście próba gdzieś podjechania, że może jakoś wyjedzie. No ale raczej standard wie, że <laughs> za chwilę już zostanie też odesłany do garażu. Bardzo, bardzo jednostronna bitwa. Ogromna przepaść, jak widzicie, w H P kach. No i klasyczny, typowy, wotowski wynik. Kończymy bitwę przy stanie piętnaście do trzech i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego i tylko tyle, albo aż tyle, bo przy takim losowaniu to naprawdę było więcej niż się spodziewałem. Moi drodzy, oczywiście, ponieważ jesteśmy wciąż w temacie operacji świątecznych i czołgów granych podczas operacji świątecznych, to ja przypominam się tutaj z operą G X. Otóż w przypiętym komentarzu macie mojego reflinka. Jak macie ochotę przetestować tę przeglądarkę, zachęcam do pobrania z mojego linka i zainstalowania jej. Ta instalacja jest ważna, bo żeby to mi gdzieś tam zostało zaliczone, to musicie to nie tylko ściągnąć, ale i zainstalować na swoim komputerze lub na kilku komputerach. Potestujcie Operę G X, wiem, że wielu z Was przypadła ta przeglądarka do gustu. Mi również, ja ją mogę polecić. On, to nic Was nie kosztuje, a jeżeli nawet to pobierzecie i zainstalujecie, no to ja dzięki temu też coś tam otrzymam, więc dziękuję tym bardziej wszystkim osobom, które to uczyniły. Zobaczmy na to, ile miałem asysty, całe sto trzydzieści sześć. W bitwie miałem taki oto nick, bo na, na, na WOTRecordzie to pokazuje. trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dwa uszkodzenia, to nie jest jakoś bardzo dużo, ale przy losowaniach na dychy, e, oczywiście z tymi dychami to ja za bardzo tutaj spotkania nie miałem.
Ale jednak też warto, warto zwrócić uwagę, że mogło być gorzej, zwłaszcza że nas, nasz I S siedem zrobił zero, nie wiem jak, ale zrobił. Yy, przy takim losowaniu. Trzy fragi i tysiąc trzysta czterdzieści jeden punktów bazowego expa to masterkę już na małej Bresi daje, więc to też o czym świadczy. jeden, drugi, trzeci, czwarty, pięć pojazdów wroga zrobiło zero, no trochę niezbyt dobrze. dziesięć strzałów oddanych, dziewięć trafionych, wszystkie trafione przebite. Na te trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dwa uszkodzenia, czterysta sześćdziesiąt jeden na dystansie powyżej trzystu metrów, przejechane trochę ponad kilometr, na czysto zarobione sto czterdzieści tysięcy z różnymi bonusami, expa wpadło dwa tysiące dwieście dwanaście punktów. No i moi drodzy, jeśli chodzi o odkurzenie małej Bresi, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie, no bo wszystko zależy, ile jeszcze bitewek tym czymś będę musiał zagrać. Jak macie ten super świetny pojazd w swoim garażu, to podzielcie się w sekcji komentarzy, co o tym sądzicie. Oczywiście łapka w górę pod materiałem mile widziana. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Dziękuję wszystkim moim patronom oraz osobom, które nie przewijają reklam oraz osobom, które zabrały mnie na wirtualną kawę za całe wsparcie. Pozdrawiam ludzi, którzy pobrali Operę G X i zainstalowali z mojego linka. Dzięki wam wszystkim. Zachęcam do dołączenia do mojego Instagrama. Linki do mediów społecznościowych macie w opisie filmów. No i cóż, jeśli chodzi o dzisiaj, to ja już uciekam. Życzę wam miłego dzionka. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!